Cześć wszystkim, z tej strony Bartek. Ale nas jesień dopadła, co? Ja z jednej strony się cieszę, bo lubię jesień, ale uderzyło mnie to, ile jest aktualnie pod rząd pochmurnych, szarych, burych dni. Bo ja lubię taki deszczowy, szary dzień, ale jak jest jeden, ale jak już jest więcej niż 3 dni pod rząd, to jest już trochę gorzej. Mam nadzieję, że macie jakieś swoje sposoby na umilanie sobie jesieni. Ale słuchajcie, dobra, jesienny sweterek przywdziany i przejdźmy do rzeczy. Bo chcę dzisiaj porozmawiać o tym, jak ludzie o nas nie pamiętają. I mam tutaj na myśli najlepsze możliwe znaczenie tych słów. Niesamowite jest to, jak ciężko jest nam przestać przejmować się opinią innych. Jest to temat przerabiany w internecie po prostu już tysiące razy. Każdy z nas usłyszał pewnie w swoim życiu wiele razy: nie przejmuj się opinią innych, ale mimo to nie potrafimy tak po prostu przestać. Nie mamy przełącznika w głowie, który możemy sobie przestawić i nagle przestać się przejmować. To jest rzecz, której zawsze możemy mieć więcej, nad którą cały czas możemy pracować, bo zawsze możemy mieć bardziej wywalone na opinie innych ludzi. I porozmawiamy najpierw o przejmowaniu się wyglądem. Już od dzieciństwa wielu z nas słyszało, że mamy się pilnować, mamy wyglądać schludnie, bo co ludzie pomyślą. Ale spójrzcie, jak w dużej mierze to były obawy tych osób, które nam to mówiły, naszych opiekunów, bardziej o to, co ludzie pomyślą o nich, jako o opiekunach nas, dzieci. My byliśmy dziećmi, mieliśmy prawo wyglądać jak dzieci. No ale wielu z nas już od dziecka pilnowało się, żeby rzeczywiście dobrze wyglądać, a z czasem ta presja już tylko postępuje. Im jesteś starszy, tym bardziej powinieneś się tym przejmować. I u mnie skończyło się to tym, że często nawet rezygnowałem z wyjścia z domu do sklepu albo na spacer, bo nie chciało mi się stroić, a przecież no nie wyjdę w byle czym. Ale kto normalny będzie pamiętał o tym, że widział cię w starych dresach i w rozwalonych włosach, jak poszedłeś do sklepu? Nikt nie będzie o tym pamiętać. A jeśli będzie, to naprawdę nie ma co robić w życiu. U mnie shift w kwestii wyglądu zaszedł dopiero po pandemii. I aktualnie wychodząc na siłownię, ja wyglądam, jakbym wyszedł z jaskini. Zakładam byle co, często mam rozwalone włosy i często w takim właśnie wydaniu przechodzę przez całą galerię handlową, bo niestety mam siłownię akurat w galerii i czuję się z tym dobrze i wreszcie tak bardzo nie obchodzi mnie to, co pomyślą sobie o mnie ludzie w galerii, których mijam prawdopodobnie jeden, jedyny raz w moim życiu. I powiem wam, że to jest nawet przyjemne uczucie. Patrzcie na mnie takiego, możecie patrzeć, bo ja wiem, jak wyglądam, jak się postaram. Ja wiem, jak wyglądam w mojej najlepszej wersji, wy nie musicie tego wiedzieć. Gdybym się przykładał i gdybym ubierał się ładnie i wyglądał super na każde wyjście z domu, to czy nagle zacząłbym dostawać mnóstwo komplementów? Czy nagle miałbym jakąkolwiek korzyść z tego, że tak się staram na wyjście na siłownię?
Nie. I w drugą stronę nic mi się też nie stanie, jak wyjdę na siłownię w wersji jaskiniowca. Ale nawet przypuśćmy, że wyjdziesz w tym leniwym wydaniu, no i spotkasz kogoś znajomego. Znajomego z widzenia. Okej, on zobaczy i może akurat w ciągu tych 15 sekund, jak na ciebie patrzy, to coś sobie pomyśli. Wiecie, w jakich my czasach żyjemy. W zależności od źródeł średni czas koncentracji osoby dorosłej wynosi obecnie około 8 sekund. To mniej niż długość koncentracji złotej rybki, która jest szacowana na 9 sekund. I to działa nie tylko w kwestii oglądania TikToków. Skaczemy między jedną myślą a drugą w tak szybkim tempie, że normalny człowiek nie jest w stanie zastanawiać się nad innymi ludźmi, którzy nie są dla niego znaczącymi postaciami, którzy nie są bliscy. Jeżeli naprawdę ktoś będzie cię obgadywał przez to, że ubrałaś się źle do szkoły czy do sklepu, jeżeli naprawdę to będzie dla kogoś tematem dnia, to ta osoba musi mieć naprawdę nudne życie. Albo musi mieć życie przepełnione po prostu bólem i nielubieniem samego siebie. Porozmawiajmy jeszcze o obawie przed oceną tego, kim jesteś i jakie masz wartości, bo tutaj łatwo wpadać w różne pułapki. Wam też się zdarzyło z kimś polubić, a z czasem ukrywać wiele swoich opinii z obawy przed tym, że ta nowa znajomość może się zakończyć, bo któreś z waszych przekonań może okazać się red flagiem. Fajnie jest być tajemniczym, fajnie się dostosowywać do otoczenia, żeby się wszędzie wpasować. W wielu sytuacjach po prostu musimy to robić, to prawda. Nie możemy zawsze i wszędzie być w pełni sobą, ale w takich casualowych znajomościach ciągłe dostosowywanie się to jest ciągła samokontrola. To i tak na dłuższą metę nie wyjdzie, bo i tak różnice w poglądach w którymś momencie wyjdą na jaw. I tak propos właśnie poglądów, moje ostatnie dwa filmy, które wstawiłem, liczyłem się z tym, że mogą być różnie odebrane. No i otworzyłem portal. Otworzyłem portal i pojawiły się nowe osoby, które postanowiły wbić mi szpilę. Ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jak pojawiły się te niemiłe komentarze, takie wiecie, no właśnie takie szpile, to pojawiła mi się też od razu obawa, że kurczę, a co jeśli osoby, które już mnie znają, które już tutaj są, teraz odejdą? Bo może rzeczywiście powiedziałem coś takiego strasznego. Ale wcale tak się nie stało. I widzicie, jak często z góry zakładamy, że ktoś o nas coś źle pomyśli. W tym miejscu też dziękuję wam, że jesteście i że mnie widzicie, bo ja wciąż jestem tym samym sobą. I wciąż mówię to, co myślę, tylko akurat te dwie ostatnie rzeczy zostały odebrane jako bardziej kontrowersyjne niż zazwyczaj. Ale to jest część tego, że tutaj jestem i że nagrywam. I w tym filmie też postanowiłem, że przetestuję coś ryzykownego, wstawię tęczę w miniaturkę i zobaczymy, co się stanie. Bo czemu nie? Kto ma kliknąć, ten kliknie, a jak komuś się nie spodoba i postanowi to skomentować, to proszę bardzo. Ale w większości jak komuś się nie spodoba, to wyjdzie i nie będzie o tym pamiętał.
No i słuchajcie, pozostając jeszcze w temacie internetu, patrzcie, jak często mamy obawy przed wrzuceniem na social media zdjęcia, które nam się podoba. Nawet przed wrzuceniem go na story, gdzie wiemy, że zniknie po 24 godzinach, a i tak się powstrzymujemy. Od kilku lat na Instagramie jest moda na photodumps, czyli posty, w których są różne zdjęcia, takie właśnie casualowe z codzienności. Więc niby taka fajna rzecz, która ma właśnie odczarować ten perfekcyjny Instagram. Ale już nam to nie wyszło, już to się skończyło. Teraz są poradniki, jak zrobić dobry photodump. Instagram jest platformą, na której nastawiamy się, że jak już coś wstawiamy, to musi to być naprawdę bardzo dobre. No i przez to Instagram jest tą najbardziej zakłamaną platformą społecznościową, która najbardziej wypacza nam rzeczywistość, w której jest najwięcej wzorców nierealnego wyglądu i nierealnego życia. I chcę też się przyznać, że dla mnie Instagram jest paraliżującą platformą, jeżeli chodzi o wstawianie wideo. I tak traktuję go już mniej poważnie niż kiedyś, bo teraz rzeczywiście staram się stawiać tam więcej zdjęć, które po prostu mi się podobają. Ale wciąż blokuję się przed wstawianiem tam swoich przemyśleń, bo siedzi mi w głowie to, że na Instagramie widzą mnie osoby z całego mojego życia, jakby z każdego etapu edukacji, z prac, bo to jest to miejsce, w którym wszystko musi być idealne i jak już jest, to musi być dobre. Myślę o tym, a wiecie, o czym nie myślę? O tym, ile razy ci dalecy znajomi zapraszali mnie na przykład do obserwowania ich nowych biznesów. Ile razy to oni pokazywali, że startują z czymś nowym. Czy te biznesy wciąż działają i okazały się wielkim sukcesem? W większości nie. Ale czy ja o tym pamiętam? Nie. Ile razy to ja byłem po tej stronie, gdzie to ja byłem obserwatorem, gdzie to ja obserwowałem czyjeś początki. Teraz jak naprawdę szukam tego w pamięci, to jestem sobie w stanie przypomnieć takie sytuacje. Ale czy normalnie ja to pamiętam? Kompletnie nie. Ile razy się zdarzyło, że ktoś wstawił jakąś relację, którą obejrzałem i stwierdziłem, okej, dziwne. Mnóstwo razy. I przez ile czasu o tym pamiętam? Przez 10 sekund podczas oglądania i chwilę po. I to tak działa u nas wszystkich. Każdy chciałby od razu, żeby wszystko wychodziło, ale tak się nie da. I musimy zrozumieć, że ludzie nie będą pamiętać tych naszych potknięć, nie będą pamiętać tych rzeczy, które dla nas może się będą wydawać żenujące. A jeśli będą pamiętać, to naprawdę mają nudno w życiu. <laughs> Naprawdę mają nudno w życiu. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli dotarliście do końca, to zostawcie w komentarzu tą emoji. Chciałem, żeby ten film był przede wszystkim dla moich widzów. To raczej nie jest temat, który przyciągnie mnóstwo osób, ale jeśli jesteś tutaj nowy i dotarłeś do końca, to dziękuję i zapraszam do subskrybowania. I życzę Wam wszystkiego pięknego na nadchodzący tydzień, a my widzimy się w następnym. Do zobaczenia.